Jestem Mateusz.pl. Dzisiaj gramy w Podłoga to lawa. Jak chcecie, żeby z kimś nagrał filmik, to subskrybujcie, lajkujcie, dużo łapać w górę i gramy. Dobra, będziesz mógł tak trzymać? Albo nie, nie ja. Powiedz, kiedy będzie Podłoga to lawa.
Ja powiem.
Okej. Trochę mamy dzisiaj mało miejsca, bo moja mama siedzi w salonie, a my tylko jesteśmy w moim pokoju. Dobra. Mówisz?
Podłoga to lawa!
Skoczyłem na biurko. Dobra, schodzimy.
No co ty skoczyłeś?
Na łóżko. Prawie pokazałem gołą dupę.
Podłoga to lawa. Wysoka lawa! Jeju.
Telefon teraz na parapecie. Jak widzicie, tutaj już jest sufit.
Lawa jest taka! Jeju! Taka jest.
Łobudowa! Dobra. Dobra, dalej gramy. Dobra, przechodzimy teraz do mojego pokoju, do salonu. Może mój pies mnie nie będzie atakował? Nie. Ani chodź.
Ja będę bawić się z nami.
No ja. Podłoga to lawa.
Ktoś tam puka.
Nikt nie puka, Leja zostań.
Wysoka lawa.
Leja!
Teraz sam to przez... Nie, nie wchodź.
Kopnęłaś Leję.
Teraz
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł chodzenie po stole.
sam nagrywał.
Mateusz, zejdź.
Okej. Dobra, był z wami Mateusz.pl. Żeby miał z kimś nagrać filmik, to subskrybujcie, lajkujcie, dużo łapek w górę i do widzenia.